Muszę jakoś pomóc. Poproszę dwa bilety. Muszę jak najszybciej dostarczyć to do Toca Boca. Powodzenia w podróży! Halo? Jest ktoś w domu? Mam przesyłkę. Od kogoś o imieniu Emily? Chyba jedziemy do Avatar World! Ech, gdzie wy jesteście? Kochanie, to ty! Dzień dobry, panno Emily. O, jest jeszcze tak wcześnie. Czas umyć zęby. Wystarczy już. Dobra, gdzie jest moje mleko? Co? Wiesz, że piję tylko czekoladowe. Zaraz to wymienię, panno Emily. Jeszcze raz tak namieszaj, a cię zwolnię. Mamo, tato, jestem głodna. O, musimy szybko coś z tym zrobić. A może kolacja w miłej restauracji? Na pewno będzie ci smakować. Smacznego, dziewczyny! Twoje danie, młoda damo. To wygląda jak jedzenie dla biedaków. Nie będę tego jeść. Chwileczkę, młoda damo. Może zasmakuje pani nasza luksusowa zapiekanka? Nie ma mowy. To najgorsza restauracja ever. Proszę, kochanie, uspokój się. Znajdziemy inne miejsce, które ci się spodoba.
Hmm.
O, co za rozpieszczona dziewczynka. Pocieszmy cię zakupami. Śmiało, wybierz co chcesz, kochanie. Hihi, to rozumiem. To będzie najlepsze śniadanie ever. Słodyczy nigdy za wiele. Mniam, pycha!
Hmm.
No, na razie wystarczy, prawda, Emily? Ehem, gotówka z góry, proszę. Nasza córka była dziś strasznie głodna. A teraz wracajmy do domu. Dobrze, Emily, zachowuj się dzisiaj jak najlepiej. Martin, czas do pracy. Heh, no to co mam dzisiaj zrobić? Wiem, pojadę na wakacje. Tylko najpierw muszę skołować trochę kasy. Mama i tata na pewno się nie obrażą. Do zobaczenia za tydzień! Przepraszam panią, ale nie wolno wnosić walizek na pokład samolotu. To nie walizka, tylko mój portfel. To niesamowite. No cóż, miłej podróży, panno Emily. Hehe, na pewno taka będzie. Och, to ma być klasa biznes. Śmierdzi tu biedą. Wow, to rozumiem. To co najlepsze dla mnie, proszę.
Ach, to będą wspaniałe wakacje. Hej, frajerze, łap! Może trochę ochłoniesz? P- Przestań się nade mną znęcać! Ale z ciebie cykor. Chodź, może to cię rozweseli. Więc chcesz się teraz ze mną pobawić? O, jasne! To rozumiem. Ugh, ale nuda. Chodźmy popływać. Haha, jestem w tym świetna. O, o, pomocy! Tonę! Nie martw się, uratuję cię. O, o, to nie wygląda dobrze. Proszę, doktorze, co się dzieje z naszą córką? Obawiam się, że jest w śpiączce, ale można to naprawić, prawda? Proszę, proszę, uratuj naszą dziewczynkę. Leczenie jest bardzo drogie. O, cóż, zajmiemy się tym. Jakoś przez to przejdziemy, kochanie. Musimy opróżnić nasze konto bankowe. Oczywiście, proszę pana. Proszę, to wszystko, co macie. Na pewno nie pożałuje pan, że kupił pan nasz dom. No jasne, to była niesamowita okazja. Stan Emily powoli się pogarsza. Proszę, doktorze, proszę, wyleczcie ją. Musimy ją natychmiast przenieść do świata Avatar World. Nie martw się, Emily, jesteś w dobrych rękach. To nie będzie bolało. Poczekaj na nas, dobrze? Proszę, zdrowiej szybko, kochanie. I wróciłam. Tęskniliście? <laughs> No cóż, czas zwiedzić to miejsce. Wow, czy to mój nowy pokój? Dzień dobry, panno Emily. Ach, to wspaniały sposób na rozpoczęcie dnia. Hej, gdzie jest moje mleko czekoladowe, co? Bardzo przepraszam, młoda damo. Przysięgam, że któregoś dnia cię zwolnię. Ale nie teraz. Nadal mam sporo do zrobienia. Nie mogę zapomnieć o moim uśmiechu. A teraz czas się odprężyć i zrelaksować. Co mam dziś założyć? To się nada. Cześć wszystkim! Emily, ty śpisz w klasie? Podejdź tu i rozwiąż równanie. Yy, myślę, że trzeba pomnożyć tutaj i podzielić tam. Więc jesteś kompletnie nieprzygotowana, co? Dostajesz jedynkę. O, Emily, jesteś taka... Super!
Zjesz z nami obiad? Dasz nam autograf? O, nie uwierzycie, jak ciężko jest być popularną. To takie męczące. O, cześć, Emily. Przyniosłem ci coś do jedzenia. Haha, wpadłeś w samą porę. Mmm, pyszne. To chciałabyś pójść ze mną do kina? Co? Z takim frajerem jak ty? Nie mam mowy. Emily! Ech, szkoła jest taka nudna.
Huh?
Kochanie, nie mamy już nic do jedzenia. Na pewno coś wymyślimy, skarbie. Liczy się tylko to, że naszej Emily nic nie jest. Ha? Mamo? Tato? Nie mogę zostawić was samych. Jakoś wam pomogę. Poproszę dwa bilety. Pomożesz mi? Muszę jak najszybciej dostarczyć to do Toca Boca. Powodzenia w podróży! Okej, to chyba tutaj. Ale gdzie mam teraz iść? Halo? Jest ktoś w domu? Mam dla was przesyłkę. Od kogoś o imieniu Emily? To są bilety. Wygląda na to, że jedziemy do Avatar World. Emily, już jedziemy! Niedługo znów będziemy razem. Ech, gdzie jesteście? Kochanie, to ty! W końcu się udało. Przepraszam za moje zachowanie. Byłam bardzo wredną dziewczyną, ale teraz będzie inaczej. Obiecuję. Uff, jak mi niedobrze. Zaraz wrócę, chłopcy. A, chyba wiem, o co chodzi. Jestem w ciąży. Jack, mam dla ciebie niespodziankę. Będziesz miała dziecko. Musimy powiedzieć chłopcom. Nasza rodzina wkrótce się powiększy, dzieci. Wow, będziemy mieć nowego brata. Jak się pani czuje? Nie za dobrze. Spokojnie, zajmiemy się panią. Gratulacje, macie zdrową córeczkę. Wow, jaka ładna. Musimy przedstawić ją jej braciom. Śpij spokojnie, Emily. Dobranoc, Emily. Hej, siostrzyczko, może się przejedziemy? Hm, to było łatwe.
Hmm? A co my tu mamy? Skąd się tu wzięłaś, dziewczynko? Nie martw się, uratujemy cię. Trzymaj się, Emily! Już dobrze, kochanie. Jesteś z nami. Zawsze będziemy przy tobie. W porządku, czas się zabawić. Ale najpierw muszę coś zrobić. Co to takiego? Hihi, nieźle. Teraz powinnam umyć ręce. Ha, jaka fajna sztuczka. To świetna zabawa. Super! Ha? Gdzie się podziały nasze meble? Emily, to twoja sprawka? To, to, to był wypadek, mamusiu. Rozumiem. W takim razie zajmijmy się twoimi włosami. Tak na wszelki wypadek. A teraz czas na lekcję plastyki. Ha! Zobacz jej nową fryzurę! Jest taka brzydka. Wygląda jak nieudacznica. Może rysowanie mnie rozweseli? To nazywasz rysowaniem? Ale jesteś fatalna. Tak, może lepiej daj sobie spokój. O, panno Mary, czekaliśmy na panią. Widzę, że wszystkie dzieci są. No to zaczynamy lekcję. Pokaż nam, co potrafisz, Brian. Jasne, jestem w tym świetny. Teraz twoja kolej, Martin. Co pani powie na to? A ty, Leo? Po prostu patrzcie i uczcie się. Hej, siostrzyczko, gdzie się podziały twoje włosy? Hej, oddaj je! To spróbuj mi to zabrać. Jesteście tacy wredni. Hej, przestańcie się wygłupiać. Nie wolno robić takich psikusów. Więcej nie będziemy. Tak, obiecujemy. Tylko za to każę wam zdawać egzamin. Tylko pani ma nad nimi kontrolę, panno Mary. Heh, wystarczy trochę doświadczenia. Zabawmy się wszyscy. Jestem pewien, że tym razem wygram. Haha, szczęście jest dziś po mojej stronie. Rany, jestem w tym świetny. Chwila, teraz potrzebujemy więcej żetonów. Użyjmy karty kredytowej taty. Świetny pomysł, stary. Czas się zabawić, jakby jutra miało nie być. Poprosimy najsmaczniejsze burgery. Pieniądze to nie problem. Pyszne, co, chłopaki? A teraz jedziemy dalej. Panie Jack, obawiam się, że jest pewien problem. Mam długi? Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Chłopcy, tym razem naprawdę przesadziliście. Zbankrutowaliście naszą rodzinę. Ale my tylko kupiliśmy trochę żetonów do gier. Zablokujemy pana kartę kredytową. A teraz prosimy uregulować dług. W przeciwnym razie pójdzie pan do więzienia.
Jestem w domu, kochani. Tęskniłam za tobą, mamusiu. No to zajadaj, skarbie. Ciekawe, co porabiają chłopcy. Wszystko w porządku, kochanie? Sama zobacz. Co? Mamy długi? To wszystko nasza wina. Co my teraz zrobimy? Nie mamy już pieniędzy. Jesteśmy skończeni. Czy ktoś jest w domu? Musicie spłacić dług. To wszystko, co mamy. Poważnie? To za mało. Będziemy musieli przejąć pański dom. Wynocha stąd. Ciebie też to dotyczy. I nawet nie myśl o powrocie. O nie, spóźnię się. Do zobaczenia wieczorem, kochani. Mam przecież dużo pracy. Brr, czas zrobić sobie małą przerwę. Gdzie jesteś, Mia? Kochanie, zamarzłaś na kość. Proszę, potrzebujemy pomocy. Możemy ją wyleczyć. Ale to będzie kosztować. Zdobędę skądś pieniądze, przysięgam. Chłopcy, nasza mama jest bardzo chora. Będziemy musieli ciężko pracować, żeby ją uratować. Ja też pomogę. <laughs> Zarabianie pieniędzy jest całkiem łatwe, co? Okej, to powinno wystarczyć. Jej! Udało się! Wow, teraz będziemy milionerami! Już nigdy nie będziemy biedni. Mama będzie teraz zdrowa, więc pospieszmy się i jedźmy do szpitala. Przyszliśmy zapłacić za lekarstwa mamy. Udało wam się! Szybko wracaj do zdrowia, mamusiu! A teraz czas zająć się naszym długiem. Hurra! Nasz tata odzyskał swoją kartę kredytową! I wróciliśmy. Co? Co wy tu robicie? Jak udało ci się zdobyć tyle gotówki? W końcu odzyskaliśmy nasz dom! Ech, w takim razie w porządku. Chodźmy stąd. Uratowałaś nam życie, Emily. Dziękujemy. <laughs> To wszystko dzięki moim włosom.